Witam wszystkich z tej strony Zen, a to jest Skyrim, specjalna edycja. I co my tutaj mamy? Musimy pójść do cienistego schronienia, bo co? Już zdążyłem zapomnieć. Zabić wszystkich ziomali ze srebrnej ręki. Okej. Super. Siema Miłosz, siema, siema. I siema Stachu. Teraz myślę około 8 się będą zaczynać te streamy, bo to już trochę krócej pracuję. A najbardziej to bym chciał, żeby zaczynały się o 18, a kończyły o 22, bo wtedy jest to sensowne godziny dla wszystkich, myślę. Okej, nie wiem, czy będziemy się zamieniać w zwierzaka. Bo w sumie nie wiem, czy jest sens. He?
Tutaj!
Czy gdzieś z daleka coś było? No właśnie widzę. Ja zauważyłem, że ktoś czekał nawet przed rozpoczęciem streama. Skąd to? A, okej. Tam. Boxel czy Meduza? A w czym jest ta walka? W czarowaniu? Myślę, że Meduza zamieni go w kamień. Moment, co ja chcę zrobić? Bo wiem, że stream jest trochę ciemny. To jasność nie ma znaczenia? Ma znaczenie. Okej. Ale wydaje mi się, że to jest lepsze dla streama. Mimo że mi się gra troszkę gorzej. Myślę, że lepsze jest to, żeby było wszystko na streamie widoczne. A, MMA? Powiem tak, nie śledzę MMA. Jo, na streamie dużo lepiej wygląda. Nie śledzę MMA, ale myślę, że jakbym miał strzelać, to Meduza.
Czas zakończyć zabawę.
Okej. Okej, zabijamy srebrne ręce.
I ty śmiesz nazywać się Nordem?
Oj, zaraz, Wilkas. On jest Nordem?
Jest tam kto?
O, możliwe, że to jest Nord, okej. Nie wiem, nie myślałem o tym za bardzo, żeby robić poradniki do Skyrima. Ale to... Wierzyłem ją przecież. Chodzi. Ale myślę, że poradnika jako tako bym nie robił, bo to jest w sumie na tyle wiekowa gra. Nazwę stara, bo ma 7 lat. Ale na tyle długo jest na rynku, że trudno byłoby sensownie to opisać i konkurować z takimi poradnikami, które już mają po 10, 100 tysięcy obejrzeń i tak dalej, nie? Bo mimo wszystko dużo ludzi patrzy na to, że film, który ma mało obejrzeń, to pewnie jest nieważny jakiś nędz. To jest tyle spalonych książek. O, zaraz co? Kłótliwa argoniańska pokojówka. <laughs> Część pierwsza. Zaraz, jest napisane, że napisał to Caius Cosades? Teraz jest Curio. Czemu Caius Cosadio? Czemu ja Caius Cosades pomyślałem? Kto to jest Caius Cosades?
Tutaj!
O!
To wszystko? Tylko na tyle cię stać? Tylko na tyle cię stać?
O! Ten jest silny.
Co? Uważaj na dziś umrze.
Zaraz, kto to był Caius Cosades? To też była postać chyba z Morrowinda, ale... Czy nie? Kurczę, że zdążyłem... To... Znaczy... Mi czat jest... W tym samym momencie pojawił mi się w czacie, co mi się pojawił w tym. Co mi się pojawił na OBS. Więc nie wiem, w czym jest opóźnienie. Znaczy, mam 10-sekundowe opóźnienie między mną a tym, co się pojawia na streamie. Bo mam za słabe wysyłanie. O 10 sekund, tak. O 10 sekund jest opóźnione w porównaniu z tym, co tam. Z tym, co ja robię.
Nie? A w czym rzecz? Ej, nie wiem, czemu on się zamknął w pokoju sam, tak na łóżku siedział. Zaraz, elfi łuk możemy sprzedać. Twoje informacje wcześniej wchodzą niż co? Teraz już zgubiłem ten. Opóźnienie mam ustawione na pewno na normalne opóźnienie z tych trzech opcji. I to z reguły wychodzi tak około 10 sekund. Czasami może być dłużej, ale... Niż twojego imiennika na streamie. No tak, nie, to wszystko jest w porządku.
Co to? Mam cię!
Nie trzeba było tu...
O! Zabiłem go, to.
Zwycięstwo albo Sovngarde!
Ja nie mam auta. Nie stać mnie. Okej, srebrny wielki miecz. Pytanie, czy ja jestem... Ja zabiłem wszystkich, czy nie? Nawet bym nie wiedział, bo tu mnie nie pokazuje tak, jak pokazywało mi z wiedźmami. Ale gdybym miał mieć auto, to miałbym tam, samoprowadzące się jakieś. <laughs> Więc mnie nie stać, nie. Jest ta piwnica. A. Teraz najpierw te cieniste schronienie chcę. Zmylił mnie ten znacznik. Wydawało mi się, że to jest znacznik ten. Powinien być z drzwiczkami, ale to...
Okej. Ja przyszedłem przez te drzwi. Nie, przez inne drzwi. Chcę zobaczyć, czy przypadkiem czegoś nie ominąłem, bo chcę zabić wszystkich z srebrnej ręki i za zemstę jako zemstę za Kodlaka. Bo Kodlak może był staruszkiem, to przecież nie powinno się zabijać starców, nie? Słonecznik. Mówić nie umiem. Nie, jo, tutaj nie przyszedłem. Byłem. Teraz już nie pamiętam. Nie, stąd przyszedłem, jo? Tak. Czemu jestem... Kung Fu Panda 3? Ja oglądałem tylko jedynkę. Bardzo mi się podobała, bekowa była. A, zaryglowane, okej. Czyli dobrze poszedłem. Mogłem najpierw sprawdzić, no ale rzadko bywam, że najpierw sprawdzę. Szkoda, że tutaj, żeby być na przykład mnichem kung fu w Skyrimie, to trzeba sporo sobie namyśleć, znaczy nakombinować. Trzeba być po pierwsze Khajiitem, żeby mieć pazury, szpony, 15 punktów obrażeń. Potem trzeba mieć ciężką zbroję, żeby mieć tutaj żelazne pięści. To jest dobre, bo ulepszając sobie rękawice mógłbym, domyślam się, mieć kolejne, nie tutaj, kolejne na przykład 20, czyli miałbym 35. Domyślam się, że podstawowe obrażenie to 5. 40 obrażeń od tam. Plus wiem, że w kanałach jednych chyba pod... Bodajże w kanałach tutaj pod pękniną jest ziomal, który ma rękawiczki zaczarowane, które dają dodatkowe walkę wręcz obrażenia. Więc trzeba byłoby to wziąć i rozmontować. I dodać sobie do swoich ciężkich rękawic. I wtedy byłoby jakieś tam ulepszenie. No bo w tej chwili ile ja zadaję? Ta buława ma 26 punktów obrażeń. To znaczy, że ja miałbym 35 z samym tym atutem. Bardziej opłacałoby mi się nawalać łapami.
Co to było?
Obyśmy, że ja. O kurczę.
Zaraz. Okej, myślę, że może ten pułapka zadziałała na mala. Chcesz podejść. Kurczę, nie chcę podejść. To bądźmy szybcy. O! Okej, i dzięki temu mamy ten. A, bo to będę chcieli, żebym tu przeszedł. Nie, zaraz, tu nie byłem, tego nie otworzyłem. Okej. A, okej. Ciekawe. No ale znowu, bez sensu być mnichem, skoro musimy nosić ciężki pancerz. Bo nie ma umiejętności brak pancerza. Znowu, niestety, ale tam. Twórcy tutaj nie lubią mnichów chyba. Nie masz mnie w ogóle. Ojeju. Ten był chyba słaby. Sztabkę wezmę, bo jest droga. Ale srebrny miecz nie bardzo.
Chyba coś słyszę.
Okej, miksturki zawsze tam. Ok, zobaczmy, co tutaj mamy. O, straż tylna. Pancerz. Okej. Dobra. Coś z beczek się nie otwiera? Nie. O!
Niech cię
Okej, czemu jest tutaj tak dużo słabych ziomów? Nie. Idziemy dalej. Sporo ziomów. Dobrze. Niedźwiedź? O, jest wilkołak. Przyjacielu. Boję się, że jeżeli to otworzę, to on mnie zaatakuje. No niestety. O kurczę.
Okej. Ja po prostu bardzo słabo obrażeń mu zadawałem. To Vilkas jest taki silny? Ja mu nic nie zadawałem obrażeń. O co tu chodzi? Szarpane spodnie. Domyślam się, że to był wilkołak, który po prostu stracił rozum. Mieliśmy quicksave'ować przed takimi rzeczami.
Chyba coś słyszę. Fus!
Teraz, coś mi nie pasuje. On nie może aż tyle więcej zadawać tych obrażeń. To jest niemożliwe. Nie rozumiem tego. O. Trudno. Dalej.
Mam cię.
To tylko draśnięcie!
Okej, zgnietliśmy mu kręgosłup. Bardzo miło. No to weźmy to. Gdzie ta zimowa? Gdzie ona się... A, tu się schowała. Okej.
Teraz ci odpłacę!
Prawdziwi Nordowie! Się nie cofają.
No ona nie jest Nordem, więc... Nie jest prawdziwym Nordem. Masz rację. Okej. I... Gdzie? Okej. Tutaj? Nie, tu nic nie ma. O, będziemy mogli sobie wziąć dopasowane blachy. To byłoby dobre. Żelazne pięści. To jest dobre, ale bardziej mi by zależało na tych blachach. W głowie, korpusie, rękach i nogach, ok. Tutaj mogę nic dodać, bo to potrzebuję 60. To by pasowało, to by pasowało. Mam płytowe zbroje i płytowe buty. Więc potrzebowałbym płytowe rękawice i płytowy hełm. Ok. Dobrze wiedzieć. Kolejne przejście. A, okej. A.
No dalej!
Sięgnęła mnie? O, jakie oszustwo. O, zgładziłem wszystko. Zaraz, co? To ten ostatni to nie jest wszystkim w tym? Chyba się nie liczy coś. Orkowy sztylet. Okej, to więcej wrogów tutaj nie będzie. U, krasnoludzka buława wessania, okej. Elfia tarcza ginącego porażenia, okej. Dobre przedmiotki dostaliśmy. 26, tam to jest 28. Rada mam. Ta, która nic nie daje, bo pewnie już ją czytałem. Wojownik. Okej, miło. A nie, dostałem blokowanie. Zdrowie. No dobrze. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. O. No dobra. To co, teraz wracamy, tak? Do białej grani, tak. Mam nadzieję, że będzie dzień.
Reszta zapewne przygotowała pogrzeb Kodlaka do tej pory.
A, okej.
Przyjdź do niebiańskiej. Reszta zapewne przygotowała pogrzeb Kodlaka do tej pory.
Okej, przygotowali.
Przyjdź do niebiańskiej kuźni, by złożyć wyrazy.
Mniejsza magia to mi nie pomaga.
Mam tu najlepszą broń i pancerze.
Okej. Czemu to jest cięższe niż krasnoludzki? Bez sensu.
No ale trudno. Okej, to możemy jej sprzedać. O kurczę, żelazo mogłoby mi się przydać. No trudno. Czy masz spłytowy hełm? Nie. Czemu miałabyś mieć? Ale już masz krasnoludzkie. To czemu nie masz płytowych? Okej, zobaczmy, czy twój mąż coś sprzedaje, bo najwyraźniej macie różne towary.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować. Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej Grani.
Witam. Miecze, hełmy,
Ten tytuł należy się
Okej,
praktycznie wszystko, czego
Eorundowi Światłosemu.
elfie.
zapragniesz.
Jego stal jest legendarna. Ja chcę tylko dostać szansę.
Nie. Te SMS-y?
Robić interesy z tobą to prawda.
Okej, nie. Oczywiście on za mną wyjdzie, bo jest nędzarzem.
Ha?
Ho! Jestem troszkę opakowany. Pójdziemy do tego Boletora. Sprzedajmy mu trochę śmieci.
Rozejrzyj się. Z pewnością znajdziesz to, czego szukasz. Wszystko jest na sprzedaż.
A oczywiście musiało mi przypomnieć.
Rozejrzyj się.
<laughs> Ja nie mogę. Wszystko jest wyciszane oprócz tej informacji, no. Okej. To jest za ciężkie, nie chcę tego mieć.
Wróć kiedyś.
Okej. Teraz idźmy do alchemiczki.
Chodzą pogłoski, że na nowo.
Tak, formują obrońców świtu, no.
Daj znać, jeśli dojrzysz coś, co cię zainteresuje.
Masz bladą.
A, czyli wiesz co nieco o alchemii.
Okej, miód możemy tam. Który magii możemy na pewno sprzedać. Odporności też, po co mi? Leczenie choroby możemy sprzedać gdzieś. Moglibyśmy sprzedać wszystko, jesteśmy odporni na większość chorób, które chcielibyśmy się leczyć od razu. No może niekoniecznie, ale no. A, ona nie ma kasy? Szkoda. To nawet nie zwróciłem uwagi, ile straciłem na tych miksturach leczenia choroby.
Zajrzyj, kiedy będzie ci potrzebne lekarstwo.
Wybacz, ale czy wyczuwam u ciebie?
Nie, jestem 100% odporny na choroby. Mógłbym mi wszystko sprzedać.
Mam coś nie.
I dobrze jest być wilkołakiem, bo nie muszę się zamieniać.